W porządku. Jest już sygnał od sędziego startera. Jeszcze chwila i konie ruszyły. Najlepiej wystartował Lidar. On obejmuje prowadzenie, on będzie dyktował tempo. Na drugiej pozycji Sokrates, na trzeciej Orient Rock i stawkę zamyka Marysieńka. Konie mają do pokonania jeszcze około tysiąc czterysta metrów dystansu. Lidar, tempo chyba niezłe, na drugiej pozycji Sokrates z Orient Rockiem, te dwa konie blisko siebie i ostatnia Marysieńka. tysiąc dwieście metrów do celownika. Ciągle bez zmian pozycji prowadzi Lidar. Na drugim miejscu Orient Rock, na trzecim Sokrates, czwarta Marysieńka. Konie już zbliżają się do połowy zakrętu. Nadal Lidar przed Orient Rockiem, Sokratesem i Marysieńką. Przed wyjściem na prostą kolejność nie ulega zmianie. Lidar, drugi zdecydowanie Orient Rock, troszeczkę cofnął się Sokrates i Marysieńka. Na prostą wyprowadzi Lidar. Lidar, Orient Rock, polem ruszyła się Marysieńka, środkiem Sokrates. Do celownika około czterysta metrów. Lidar się dobrze broni. Od pola próbuje atakować go Marysieńka i środkiem Orient Rock, ale nie daje rady. Lidar na razie jest pierwszy, do celownika dwieście metrów. Lidar, za chwilę zbliża się do niego Orient Rock, polem rozpędza się Sokrates. Lidar, sto metrów do celownika. Lidar atakowany przez Orient Rocka, ale utrzyma prowadzenie. Lidar, Orient Rock, Sokrates, Marysieńka. Taka jest kolejność na celowniku gonitwy siódmej.